Można się zastanawiać, jak pogodzić projekt gazociągu Nord Stream dwa z Rosji do Niemiec, który ma działać przez pięćdziesiąt lat, z polityką dekarbonizacji związaną z celem neutralności klimatycznej Unii Europejskiej, która ma usunąć całkowicie emisję do połowy dwudziestego pierwszego wieku. Czyli Nord Stream dwa ma działać jeszcze do dwa tysiące siedemdziesiątego roku i emitować, bo będzie używał do tego celu gazu ziemnego, paliwa kopalnego, które jest emisyjne, a jednocześnie do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, e, cała Unia Europejska chce usunąć całkowicie emisję, e, z działalności gospodarczej, a więc także, e, z sektora gazowego. Czy da się pogodzić te dwa cele? Otóż tak. E, spółka Gazprom przekonuje, że, e, jest w stanie zastąpić gaz wodorem i przez Nord Stream dwa przez zaplanowane pięćdziesiąt lat dalej dostarczać suro-, surowiec, ale inny. Będzie to zamiast gazu przynajmniej w siedemdziesięciu procentach wodór, który będzie pochodził ze źródeł, e, nieemisyjnych, będzie to tak zwany gaz odnawialny i w ten sposób Nord Stream dwa może przyczynić się do realizacji celów polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Może się zatem okazać, że Niemcy wykorzystają politykę, y, klimatyczną Unii Europejskiej do realizacji celów polityki energetycznej i dalszej, e, współpracy z Rosjanami, pomimo faktu, że będziemy dekarbonizować gospodarkę, miejsce dla Nord Streamu drugiego dalej będzie.